Hi, jestem Mestosław i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedza o substancjach. Wracamy po dłuższej przerwie z W O N, ale z odrobinę zaktualizowaną nazwą i jestem pewien, że wielu z Was to ucieszy. W tej serii na podstawie wiedzy naukowej i badań przedstawiam treści edukacyjne dotyczące substancji, ich historii oraz skutków ich zażywania i ryzyka uzależnienia. Więcej o substancjach oczywiście znajdziecie w mojej książce High, czyli jak nie szkodzić sobie i innym, która została już bestsellerem w Polsce. Wielkie dzięki za to. Wracamy z mocnym tematem, bo z fentanylem, który powoduje wiele problemów w U S A i o którym ostatnio bardzo głośno w Polsce. W tym filmie oczywiście dowiecie się wszystkiego, co najważniejsze o tej substancji. Dajcie też znać, jakie chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. No i zaczynamy. Fentanyl to silny syntetyczny opioid, podobny do morfiny, ale około sto razy silniejszy, ponieważ lepiej rozpuszcza się w tłuszczach i łatwiej przenika przez barierę krew-mózg. Działa głównie poprzez pobudzenie receptorów opioidowych M I w mózgu i rdzeniu kręgowym. Fentanyl stosowany w medycynie jest skutecznym środkiem przeciwbólowym, dostępnym w różnych formach. Jego zastosowanie medyczne obejmuje leczenie między innymi ostrego i przewlekłego bólu oraz jako środek pomocniczy w znieczuleniu. Fentanyl może powodować poważne problemy z oddychaniem, wpływając na ośrodki oddechowe mózgu, które kontrolują proces oddychania. Dochodzi wtedy do niebezpiecznej depresji oddechowej, czyli zmniejszenia częstości oddechów i wrażliwości ośrodka oddechowego na dwutlenek węgla. Do tego fentanyl może spowalniać merytorykę przewodu pokarmowego i wpływać na poziom hormonów, co prowadzi do problemów takich jak niskie libido i niepłodność. Innymi konsekwencjami stosowania fentanylu są między innymi niskie ciśnienie krwi, omdlenia z powodu rozszerzenia się naczyń krwionośnych, swędzenie, zaczerwienienie i pocenie się. Jednym z najważniejszych problemów jest wysokie ryzyko uzależnienia fizycznego, wzrostu tolerancji oraz fakt, że próba przerwania przyjmowania wiąże się z bolesnymi objawami odstawiennymi, które są nie do wytrzymania dla większości osób. Fentanyl, wbrew temu, co większość osób myśli, nie jest nową substancją. Jego historia zaczęła się już ponad sześćdziesiąt lat temu, kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku został opracowany i opatentowany przez doktora Paula Jansena, belgijskiego lekarza, założyciela znanej firmy farmaceutycznej Janssen, która jest obecnie częścią amerykańskiego giganta Johnson and Johnson. Wprowadzono go na rynek już w latach sześćdziesiątych ubiegłego stulecia i bardzo szybko zyskał popularność. I ze względu na jego skuteczność na rynku zaczęły oczywiście pojawiać się różne analogi. Jednym z większych przełomów było stworzenie w latach dziewięćdziesiątych plastrów z fentanylem do podawania leku przezskórnie.
Plastry te można było nosić na skórze, powoli uwalniając lek do krwiobiegu przez dwa trzy dni, zapewniając długotrwałą ulgę w bólu, szczególnie u pacjentów onkologicznych. Po sukcesie plastra wprowadzono inne metody podawania. Należą do nich tabletki podpoliczkowe, lizaki, pastylki musujące i spreje. Pomimo różnorodności metod podawania, plastry przezskórne pozostają najpopularniejszą formą stosowaną medycznie. Podobnie jak przy wielu innych substancjach, które powstały w celach medycznych, po pewnym czasie ludzie zaczęli stosować fentanyl także jako używkę. I obecnie jest on również nielegalnie produkowany przez gangi i to na skalę międzynarodową. Dla przykładu, jak podaje D E A, czyli Agencja do Spraw Zwalczania Narkotyków, większość nielegalnego fentanylu znalezionego w Stanach Zjednoczonych pochodzi z Meksyku, gdzie produkowany jest z użyciem środków pochodzących z Chin. Jak możemy przeczytać w badaniach opublikowanych w maju przez amerykański Narodowy Instytut do Spraw Nadużywania Narkotyków, aż czterdzieści dziewięć procent wszystkich konfiskat fentanylu w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miało formę tabletek. Ilości są olbrzymie, bo było to ponad sto piętnaście milionów tabletek z nielegalnym fentanylem. Ale oczywiście wytwarzany nielegalnie może być też on sprzedawany pod postacią proszku, zakrapianych bibułek czy sprayu do nosa. Ludzie stosują fentanyl rekreacyjnie głównie dla efektu euforii, odcięcia się od bodźców zewnętrznych, zniesienia lęku i powiedziałbym też, że dla uśmierzenia swojego bólu fizycznego i psychicznego. Za to wszystko oczywiście można jednak zapłacić wysoką cenę, bo fentanyl może być śmiertelny w przypadku nadużywania lub przedawkowania. W U S A wzrost liczby zgonów związanych z fentanylem zaobserwowano już w dwa tysiące piętnastym roku. Od tego czasu wskaźniki zgonów gwałtownie rosły i mówimy tutaj o olbrzymich liczbach. W całych Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zmarło z przedawkowania jakichkolwiek substancji aż sto osiem tysięcy osób, z czego aż osiemdziesiąt dwa tysiące ze względu na przedawkowanie opioidów. To około siedemdziesiąt pięć procent wszystkich zgonów i w większości były one spowodowane syntetycznymi opioidami, takimi właśnie jak fentanyl. Ryzyko zwiększa się w przypadku mieszania fentanylu z innymi depresantami ośrodkowego układu nerwowego, takimi jak opioidy, alkohol lub benzodiazepiny. Szczególnie niebezpieczne, jeśli ktoś nie miał świadomości, że przyjmuje fentanyl. I nielegalni producenci mogą mieszać inne substancje z fentanylem ze względu na jego moc i niski koszt. Ale zdarza się też tak, że ludzie zamierzali kupić inne substancje, a okazuje się, że otrzymali fentanyl lub substancję zanieczyszczoną fentanylem. To wszystko oczywiście zwiększa prawdopodobieństwo śmiertelnych interakcji. I pomóc wykryć fentanyl mogą testy kolorymetryczne czy specjalne testy paskowe z przeciwciałami. Warto tutaj też zaznaczyć, że w przypadku fentanylu medycznie używa się mikroskopijnych dawek określanych w mikrogramach, a nie miligramach, jak spora część innych leków. Mimo tego, jeśli ktoś stosuje medycznie, to jest mała szansa przekroczenia dawki, która zagraża życiu. Trzeba by było przyjąć od dwustu siedemdziesięciu do czterystu większą dawkę niż ta, która wywołuje efekty medyczne. Jest to więc lek bezpieczniejszy niż na przykład morfina.
Schody zaczynają się jednak przy użytku rekreacyjnym, bo najczęściej problemem jest brak znajomości ilości fentanylu w fentanylu i często ta ilość jest bardzo wysoka i D E A odkryła, że czterdzieści dwa procent testowanych przez nich tabletek zawierało co najmniej dwa miligramy fentanylu. I to jest bardzo dużo, bo jedna dawka od dwóch do trzech miligramów fentanylu wystarczy, aby zabić osobę dorosłą, ale może być oczywiście większa lub mniejsza w zależności od masy ciała, tolerancji na opioidy i wcześniejszego stosowania. I żeby pokazać skalę, kilogram fentanylu potencjalnie może zabić nawet pół miliona ludzi. Przedawkowanie fentanylu może prowadzić do stanu oszołomienia lub utraty przytomności, źrenic wielkości główki szpilki, zimnej i wilgotnej skóry, niebieskiego zabarwienia skóry, warg lub paznokci i do śpiączki. Fentanyl może zabić szybko, bo nawet w ciągu czterech minut. Zwykle z powodu depresji oddechowej i niewydolności oddechowej. Oznacza to, że oddychanie całkowicie ustaje i osoby nie mogą uzyskać tlenu, którego ich mózg i ciało potrzebuje do przeżycia. Niektórzy ludzie mogą również wymiotować i ponieważ są nieprzytomni, w tej sytuacji udusić się na śmierć. Jeżeli ktoś przedawkował fentanyl, takiej osobie może pomóc nalokson, podany na czas i w odpowiedniej dawce, który może bardzo szybko odwrócić przedawkowanie fentanylu i depresję oddechową. Nalokson jest teraz dostępny w większości aptek w Stanach Zjednoczonych bez recepty. Niestety nie w Polsce. I powinno to się zmienić, bo bardzo ważne jest, aby mieć natychmiastowy dostęp do naloksonu, aby pomóc uratować życie. Niestety wiele osób umiera w domu po cichu. Zdarza się jednak tak, że przedawkowanie dotyczy osób, które są publicznie znane. No i wtedy ta informacja obiega świat. I jednym z takich przypadków była śmierć Angusa Clouda, dwudziestopięcioletniego aktora serialu Euphoria, który zmarł w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W wyniku oczywiście przypadkowego przedawkowania fentanylu, kokainy i metamfetaminy. Matka Clouda napisała w mediach społecznościowych, że nie wierzy, że śmierć syna była celowa, no i napisała, że przedawkował przypadkowo i tragicznie i zupełnie jasne jest, że nie miał zamiaru odejść z tego świata. No i niestety jest to jedna z historii, która jest przykładem wielu innych znanych celebrytów, o których wiadomo, że zmarli z powodu fentanylu. Ta lista jest długa i znajduje się na niej między innymi raperzy Mac Miller i Lil Peep, czy piosenkarze Prince i Tom Petty. Kryzys fentanylowy jest bardzo złożony i na pewno nie pomaga w jego zrozumieniu i okiełznaniu panika medialna i dezinformacje, które się pojawiają w mediach. Sensacyjne nagłówki, fałszywe informacje czasami mogą jeszcze bardziej zaszkodzić, negatywnie wpływając na zdrowie publiczne. Mogą one komplikować działania ratunkowe w przypadku przedawkowania, uzasadniać nadmiernie represyjne przepisy karne i zagrażać dostępowi do leków przeciwbólowych tym, którzy naprawdę ich potrzebują. Mamy z tym teraz do czynienia w Polsce, ale Stany Zjednoczone przechodziły przez to już dawno temu. Jak pokazują dane zbierane w Stanach Zjednoczonych w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego, takie dezinformacje dominowały w dokumentach rządowych i artykułach prasowych, które oczywiście potem udostępniane były setki tysięcy razy na Facebooku, docierając do milionów użytkowników.
I jak to w takich przypadkach bywa, dezinformacja osiągała piętnaście razy większą widoczność w mediach społecznościowych niż treści korygujące, co oczywiście jeszcze bardziej potem potęgowało problem. Wiralami siejącymi panikę stało się wiele sytuacji z udziałem policji po tym, jak D E A wydała komunikat w dwa tysiące szesnastym roku, że mała ilość fentanylu spożyta lub wchłonięta przez skórę może cię zabić. I na jednym nagraniu dwóch funkcjonariuszy z hrabstwa Atlantic w stanie New Jersey opisywało zdarzenie przedawkowania po wdychaniu fentanylu unoszącego się w powietrzu. Opisane objawy takie jak dezorientacja i duszność pasowały jednak bardziej pod atak paniki. Najbardziej wiralowa historia z potencjalnym zasięgiem ponad trzydziestu milionów widzów dotyczyła funkcjonariusza z East Liverpool w Ohio, który twierdził, że poczuł, jak jego ciało się wyłącza po strzepnięciu białego proszku z munduru po zatrzymaniu drogowym w dwa tysiące siedemnastym roku. Otrzymał on cztery dawki naloksonu, zanim został ożywiony. Ani skład proszku, ani jego przedawkowanie nie zostały potwierdzone w badaniach laboratoryjnych. Innym szeroko udostępnianym incydentem z potencjalnym zasięgiem siedem milionów widzów było wydarzenie w Columbus w Ohio, kiedy funkcjonariusz wdychał to, co myślał, że jest fentanylem, ale później potwierdzono, że była to metamfetamina. To wszystko pojawiało się w mediach, ale bardzo rzadko było potem korygowane. Przez lata więc sensacyjne historie dominowały w wiadomościach, często oczywiście pomijając głosy ekspertów i osób z rzeczywistym doświadczeniem. Czy wam to coś przypomina? Bo ja mam wrażenie, że właśnie przechodzimy przez ten sam etap w Polsce. A bardzo ważne jest, żebyśmy mówili o fentanylu opierając się na faktach, bo rozpowszechnianie dezinformacji może mieć poważne konsekwencje. Jeśli ludzie uwierzą w fałszywe twierdzenia na temat fentanylu, ratownicy mogą się wahać udzielić pomocy lub odmówić pomocy po prostu podczas przedawkowania, obawiając się o własne bezpieczeństwo. To opóźnienie może kosztować życie. Panika medialna może również prowadzić do wprowadzania szkodliwych polityk, takich jak ograniczenie dostępu do medycznego fentanylu i wprowadzenie zbyt surowych przepisów. I w Polsce już teraz mierzymy się z opioidofobią wśród lekarzy, a po zaostrzeniu kontroli w tym zakresie mogą się oni jeszcze bardziej obawiać przepisywać leki tym, którzy naprawdę ich potrzebują. To, z czym mieliśmy do czynienia w Polsce, kiedy Donald Tusk jako szeryf odgrażał się dealerom fentanylu, przerabiano również w U S A, gdzie za dystrybucję tej broni masowego rażenia proponowano bardzo drastyczne środki, w tym karę śmierci. Temat fentanylu jest bardzo złożony i bardzo istotne jest, żebyśmy bazowali na rzetelnych informacjach oraz obalali mity. Dlatego oczywiście nagram dla Was jeszcze dwa filmy i w jednym skupię się na efektach działania, różnicach między fentanylem i jego analogami i oczywiście innymi opioidami oraz szczegółowo na kwestii uzależnienia i wychodzenia z niego. Kolejny zaś w pełni chciałbym poświęcić analizie tego, co się dzieje w Polsce i jak o tym mówią politycy i media i czy serio fentanyl jest problemem, czy może tylko tematem medialnym. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście do końca. Jeżeli się podobało, to będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście podane, podanie tego materiału dalej. Dzięki wielkie, że oglądałeś do końca. Trzymaj się mocno. Cześć.